Hej, cześć i witajcie. Z tej strony Tijgel, a ja przybywam tutaj z wa- tutaj pierwszym filmem, więc zapraszam do oglądania.
Bird chirp as I slurp my brew. I'm cool with the work I do. Clock ticks in the world.
Aha, i zapomniałam powiedzieć, że jestem przeziębiona, mam kaszel i mam chrypę, więc ym, no jakby ciężko mi jest mówić, mam zupełnie inny głos, a akurat przyjechała mi ta paczka i chciałabym ją tutaj nagrać i Wam pokazać. Dobrze, więc myślę, że wszystko jest wytłumaczone, a teraz tak, y, ta paczka wygląda tak. Jest tutaj przeze mnie rozpakowana, ponieważ y, chciałam sprawdzić, czy to jest ona, bo przecież mam prawo jeszcze zamawiać inne rzeczy, więc tak. Ym, teraz będę ją wypakowywać przy Was. Oczywiście nie pokazuję swoich danych, więc <laughs> jeżeli nie pokazuję, to oznacza, że nie zamierzam. Dobra. I tutaj jest ten pet shop. Ja wezmę papierek. Można już lekko zobaczyć, jaki to pet shop. Ale chyba u Was tego nie widać. Więc yy, tutaj to jest chyba tu. Bo tutaj żadnej dziury nie ma, tutaj żadnej, tu. Więc tu taka malusieńka. Więc trzeba to rozerwać. Tutaj <laughs> pet shop tak główką do góry. Ojej. Kurde, dalej się nie da. Ale jest tu foliówka z pet shopem. Oto ten pet shop. Zamówiłam tego pet shopa. Jest... Wow! Tak wygląda ten pet shop. Poczekajcie, zbliżę wam na, go na niego. Więc tak. Yy, ma dziurkę. Ma niebieskie, piękne oczka. Nie wiem w ogóle, czy ktoś pamięta ten model, ale ja pamiętam i zawsze o nim marzyłam. Jest to mój drugi shorthairek. Tutaj mam pierwszego. Tutaj jest drugi. No i już mówię wam jak. Więc tak. Kotka ma dziurkę. Ma piękne niebieskie oczy.
Jest cała brązowa. Jest, to nie jest podróba, ma tu znaczek L P S. Ojej. <laughs> Ma tu taką mm, jaśniejszą grzywę. Jest bardzo śliczna. Troszkę główką niestety słabo porusza. Ym, I moim po prostu y, podobno była używana, ale w ogóle tego nie widać, ponieważ jest jak nowa. Jest jak nówka. I może to od tego tak główką nie chcę kręcić zbytnio. Ale leciała mi bardzo długo. Nie będę już dokładnie mówić, bo nawet nie pamiętam. Ale pamiętam, że bardzo długo mi jechała, kilka miesięcy. Yy, najmniej to dwa. Dwa miesiące mi jechała. Jeszcze się zagubiła, jakby to powiedzieć. Ale jest śliczna, nie jest to podróba, więc może tak. Yy, teraz jestem ciekawa, jak mogę ją nazwać. Yy, myślę... Kurde, <laughs> właśnie nie wiem, jak ją nazwać. Dobrze, więc yy, wymyśliłam dla niej imię. Pomyślałam, bardzo lubię Sprite'a. <laughs> W tym momencie akurat go pić nie mogę, ponieważ jestem chora. Ale bardzo lubię Sprite'a. I pomyślałam, że jednak mogę ją nazwać coś w, yy, w tym stylu. I tutaj y, nazywa się Sprite. S P P R I T E, tylko że przez dwa P. No i myślę, że odpowiada jej to imię, akurat mi jakoś pasuje. No i no śliczna jest. Ojej. <laughs> Mm, prawdopodobnie będzie maskotką mojego kanału. Tutaj ma dziurkę. Ojejku, jestem strasznie zadowolona z niej. Ym, myślałam, że będzie, nie wiem, w troszkę gorszym stanie. Nie myślałam, że będzie też taka nowa. W tym sensie, że będzie troszkę brudna, coś w tym stylu. Ale jednak nic. Nic nie znalazłam. No i jestem zaskoczona, no jestem. No, no bo zobaczcie, zapewne teraz nie macie ostrości, ale czy wy widzicie tu gdzieś coś? Jeszcze tu tak mogę. Ja nic nie widzę, tym bardziej, że mam, <laughs> że wszystko dobrze widzę. Jest to mój drugi short hair i ile kosztował? On, jak pamiętam, kosztował trzydzieści dwa złote, więc jak na takiego szukanego w internecie, to na serio tanio. Widziałam po pięćdziesiąt, po czterdzieści, a taki ładny pet shop był po pięćdziesiąt, y, po trzydzieści dwa złote.
Kupiłam od razu go, mówię, na eBayu i myślę, że jeżeli byście chcieli kupować na przyszłość L P S, to możecie szukać na eBayu, nieważne skąd, ale zawsze może tam być coś fajnego, a raczej tam oszustów nie ma, więc może tak. Więc dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się do kolejnego odcinka, no i cześć.